Siemano, dzisiaj ogólnie będą dwa odcinki. Dzisiaj z farminga. O, właśnie, na połowie kupiliśmy <clears throat> Mediona, klasa. Przepraszam, że mam taki dziwny głos, ale mam zachrypnięty. <clears throat> Mediona kupiliśmy. 310. No już, no chyba tam, no dosyć dawno już kupiliśmy. Co jeszcze? Fendt już był, chyba. Tak. Fendt już był. Także dzisiaj co robimy? Dzisiaj... No właśnie, jeszcze tutaj się zmieniło. Taka ścieżka teraz. Rzepak. Dobra. To dzisiaj zrobimy se kontrakt na pole 60. Chyba to jest tu. Żaden problem. Przyjmij kontrakt. No to lecimy. Słuchajcie, z tym oto 180 koni. Dobra, uciągnie wtedy, uciągnie. Bo on ma chyba, tego co wiem, <clears throat> 212. Uciągnie. Dzisiaj gram nie na kierownicy, lecz na klawiaturze. Więc będzie tak trochę brzydko to wyglądało, że tak obraca mi się ta kiera. Ale też nie będzie tych takich szumów z kiery. Dobrze. No to lecimy z no, nagrywaniem dzisiejszego odcinka. Dzisiaj przyjeżdża do mnie raczej Kuba. Wtedy no, przyjeżdża do mnie Kuba. I może coś jeszcze nagramy. Nie wiem, ale bardzo możliwe. Dobra. <clears throat> To i <clears throat> przepraszam za tych zachrypnięcie, ale tak mam dzisiaj. Czekajcie. Już jestem. No to jedziemy. Słuchajcie, możliwe, że będą odcinki z Reala. <clears throat> Może jak będzie miał ja albo Kuba GoPro, <clears throat> to bardzo możliwe, że wiesz, że będziemy nagrywać z GoPro coś, jakieś żniwa czy coś, znaczy już na pewno nie będzie żniw, Za rok będą, <clears throat> chyba że może jeszcze będą rzepakowe i jak będę miał GoPro, to może jeszcze rzepakowe nagram. Rzepaczane, Boże. U mnie, <clears throat> bo u mnie, wiecie, u mnie jest oddane w dzierżawę pole, gdzie, znaczy ja mam 5 hektarów, 30, Kuba ma renówkę i 60. Ale on nie wiem, ile mam hektarów, ale 60 i renówkę ma. Ja mam 30 i tyle, i 5 hektarów. No i może jakieś GoPro będzie i znaczy może, no też żniwa rzepaczane to nie zrobię z GoPro, bo robi to mój wujek, który ma Fendta, takiego jak tutaj. Znaczy nie, on ma słabszego chyba, albo mocniejszego, sam nie wiem. <clears throat> Sorry, że tak przerwało, ale się tak jakoś zamyślałem. <clears throat> No to przyjeżdża do mnie dzisiaj Kuba. Będzie kolejny odcinek. Może z nawożenia, ale nie mogę wam obiecać, czy będzie kolejny odcinek. Dobra, no to powiem wam, będę teraz myślał, co wam powiedzieć. Także poczekajcie chwilę. A, właśnie. Kupuję sobie motor. Znaczy, mamy kanał z Kubą Motokoledzy. Motokoledzy na TikToku, gdzie nagrywamy o motorach. <clears throat> Ja jestem ten taki na takim jednym filmie ze skuterem, a na jednym chyba składem, ale nie jestem pewny. No i możecie obejrzeć. Dawno ogólnie nie było filmu, więc może coś rzucimy. <clears throat> Teraz może mnie będzie bardziej słychać. Poczekajcie. 5 minut. Dobra, to jeszcze jak mamy do 15 minut, to spoko. Nie wiem, czy to zdążę zrobić w 10 <clears throat> niecałe minut. Nawet nie wiem, czy to zdążę zrobić, chociaż żeby było 5 minut, żeby było zrobione w 5 minut. Powiem wam, że raczej powinienem się wziąć, <clears throat> wyrobić. Bo to będzie... Może jeszcze jakiś inny kontrakt zrobię. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co to jest to takie, jak działa ta dzierżawa. Możecie mi powiedzieć, jak działa ta dzierżawa, bo ja sam nawet nie wiem, o co w niej chodzi. Nie wiem, jak to opłacać w ogóle. Nie rozumiem w ogóle tego moda. Nie wiem, wytłumacz. No, jak wiecie, to mi wytłumaczcie to.
Dobrze. O. Czekajcie. Tylko się ustawię. <clears throat> Ale się wleczę. Pamiętajcie, u siebie róbcie jak u siebie, a u kogoś na odpieprz. <laughs> Słynny tekst z... Nie, to nie była blog ekipy, tylko to było... Nie, nie wiem sam. Ale było coś. Ten kontrakt jest za 1000 zł, a jest taki łatwy, że to jest hit. Ale naprasowanie bel to jest takie męczące, że hit odcinka. Ten ma 212 koni, to jest bardzo dużo moim zdaniem. Jak na takiego małego traktorka. Znaczy on w realu był duży, ale tutaj mi się wydaje taki bardzo mały. Tak na 212 koni. Ojcz. Tutaj będzie poprzeczniak. Tutaj gdzie stoi Fendt. Kurde, nie zrobiłem tam poprzeczniaka. Oporowo. No. No i <clears throat> jedziemy pod górę. Coś mu ciężko mi się wydaje. I ogólnie kupujemy tutaj tę siódemkę i Holanda, chyba. Tak raczej będziemy kupować tę siódemkę, ale na pewno, tak, na pewno. Ale czekajcie. Ale jeszcze nam brakuje dosyć dużo do tej T7, ponieważ mamy 7000, a ona kosztuje z ulepszeniem 190 prawie. Więc no dosyć daleko jeszcze do tego, żeby to wszystko. Jakbyśmy mieli teraz kredyt na 200 tysięcy, to ciężko tak spłacić, jak nie wiadomo co. Więc nie bierzemy kredytów z Kubą tutaj.
Tak jak mówiłem, dzisiaj bez kierownicy, bo mi się nie chce jej podpinać. A, no i właśnie, tam nie dokończyłem o motokoledzy. Kuba kiedyś tłumaczył na profilu Agro.kooledzy, na tym starym, ale już ma inną nazwę, ponieważ usunęliśmy stare filmy. Tak po prostu. No i on tam mówił, że kupił sobie X-Motosa 125, a ja właśnie kupuję X-Motosa 140, który dla, no ja mam na przykład 13 lat i chyba 163 wzrostu. Także nie wiem, czy będzie dobry. <clears throat> Ale powinna 140 być git. O nie, chyba się nie zmieszczę, chociaż nie, da radę chyba. <clears throat> Ale to pole jest krzywo zrobione. Ale pamiętajcie, u siebie róbcie jak u siebie, a u kogoś na... Nie powiem. Patrzcie, wyrobiłem się w 10 prawie minut. Słuchajcie, teraz <clears throat> będę kończył odcinek po tym poprzeczniaku. Będę raczej sobie robił, znaczy no, potem nagram ogólnie, później nagramy razem z Kubą te nowy odcinek później z Kubą, bo dzisiaj możliwe, znaczy nie będę obiecywał, że na pewno, więc nie wiem. Dobra. Skończyliśmy. Odebrać nagrodę. Dobra. Także zaraz dojedziemy sobie jeszcze na farmę. W ogóle wyszła ta nowa mapa, znaczy to już no parę miesięcy temu, tam nie wiem ile, tam w styczniu czy w lutym wyszła, oj, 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 wyszła nowa mapa w nazwie Krajów i Łaźniki. I no powiem wam, że jest bardzo fajna i jest ta od samego twórcy, co stworzył tą mapę połowę. Więc pozdrowienia dla tego twórcy, co zrobił połowę i Krajów i Łaźniki, bo mega, mega postarał się z tą mapą. Mega bardzo. Więc doceniam pracę tego twórcy.
No i dobra. Dojechaliśmy na farmę. O właśnie, nie pokazywałem wam chyba szklarni, bo jeszcze kupiliśmy szklarnię. Czekajcie. Jest. Są polifoski. Także ja kończymy odcinek. Już, czekajcie. Kończymy odcinek. Dobra. No to siemano, widzowie. Ja wam będę teraz robił to na YouTube'a. Siema. Trzymajcie się, cześć.